Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta, w parkura.
Wiele się pokazałaś, wśród architektów. Ja wierzę, że kiedyś będziesz śpiewał piosenkę, będą
Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zatańcujcie dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę. No dobra, no to teraz. A nie, widzowie, muszę
Mistrzynią życia, szczęściara, wszystkie dziewczyny ci zazdroszczą.
o, zrobić ten dzień.
Daj szansę wody.
Masz wszystko, co, co, co pragnienie, I jeszcze tak śpiewasz.
Dobra, zaczynamy. Odtąd! Jup. O, o.
No tak nie
Prawie chyba spadłem.
Wiele ja wiem, że ty, może mało ludzi wie, masz ciężkie problemy matematyka, fizyka, siedzą ze swoje na kamieniu fizyce.
Ale po co to jest drabinka, jak przecież ten... Mogę tam doskoczyć łatwo. A nie, kurde lawa! O.
On ma takie przestrzenie.
Co? Gdzie? Gdzie ja? Tepnąłem się jakiejś wiosce.
Nie zwierza się nikomu. Jest tajemnicą.
Nie, widzowie, a...
Ania też jest tajemnicą, to wielką.
A...
Nie spodziewacie się bardzo, bardzo wielką.
Widzowie, muszę założyć sobie na latanie.
Fantastyczna jesteś biograficzna, emocjonalna.
A to drzewo.
Ale trzeba brać sprawy w swoje ręce.
Muszę na kreatywny.
Ten program musi skończyć się przeczytaniem
Muszę, widzowie, żeby tam wrócić. Lecę. Lecę.
Poproszę decyzję.
Och, tam jest.
Marku. No, wiem, że dostanę
Mój.
po gębie, na pewno.
Jesteśmy.
Wiem, że wielu ludzi będzie wieszało na mnie psy.
Już wiadomo.
Nie będę ustawiał checkpointa.
Marek, poproszę.
Kurde. A, dobra.
Jesteście kumplami. Reszta świata nie za bardzo. Marek, bardzo cię poproszę.
Ej, wiadomo, powieszam.
Zostawię tego.
A pierdziele!
Ustawię na przetrwanie.
Masakra!
Dobra, skaczemy, hop.
Boże, nie, ja powiedziałam, ma.
A ty jesteś mistrzynią życia.
On się bawi tego, on to nie jest Polka.
No, tutaj nie da się doskoczyć.
A teraz wielkie brawa dla ciebie, Aniu!
Nie porządku. No gdzie ten etap, każdy
Muszę to naprawić i znowu muszę ten kreatywny.
Już sekundę, rozkładam.
Kurde, chyba są lagi.
Właśnie teraz do decydującego starcia podchodzą oni, muzyczni bohaterowie drużyny Tomsona i Barona.
Muszę szybko.
Poproszę o dźwięk. Otwieramy linię S M S.
Jestem. Czy ja tam coś rozwaliłem?
A teraz krótki instruktaż, który pomoże wam zdecydować, na kogo głosować.
Chyba nie. Dobra. Lecę.
Jeżeli waszym faworytem jest Wiktor Kowalski, wysyłajcie S M S o treści jeden. Wiktor Dyduła, S M S o treści trzy.
Dobra.
Czekaj, jedna chwila, bo muszę sobie przypomnieć, co tam
Muszę tutaj przelecieć.
Gołąbiowska, S M S o treści cztery.
Akurat kawkę
Wszystkie S M S-y wysyłacie pod ten sam numer siedemdziesiąt trzy czterdzieści sześć.
Nie, o. Muszę tutaj.
Proszę spojrzeć na tytuł
Dlatego ja miałam
Dobra, teraz muszę
osoby, uśmierconego dla dwóch
z siedem cudów świata i nie wzięłam, bo nie pamiętam, jak się
ten,
wielokrotnego zwycięzcy
policzało wszystko.
a nie dzień.
zwycięstwo Wiktor Kowalski, ojciec, właściciel potężnego głosu.
Co ja miałem zrobić? Um, widzowie, ja chyba miałem zrobić...
Jak dziewczyny zareagowały, jak wróciłeś po pracy do domu?
Um,
Po pracy
Gdzie zszedł?
a miałem ustawić,
oczywiście bardzo szczęśliwy,
Przyszedł i obrałeś, nie?
a nie tutaj.
czasami zaleciałem i odebraliśmy Czyli pora na ostudzenie emocji po takich no, potężnych dokonaniach.
Ustawić. Ustawienia, przetrwanie. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Dobra, ju!
Powiedziała, że Wiktor Dyduła, czyli Voice of Poland.
Dobra, jestem. No i teraz jest kolejny.
Przed chwilą mieliśmy taką przyjemność poznać kolejny
Hop.
Wiem, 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 było, było, daj mi.
talent tego śmiałka. Potrafi nim być co najmniej kilka minut.
Dobra, ja. O! A, o, nie no kurde.
Teraz już
Nie, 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 nie.
Patrzeć, czy podczas występu mrugasz. Postaram się nie mrugać, tak. Ale nie chcę ci utrudniać zadania. Paulina Gołębiowska.
Kurde, muszę znowu, widzowie, to robić.
Trenerzy byli złoti. Głos to dar od Boga. Takie pojawiły się opinie. Kiedy ty się zorientowałaś, że ty jesteś właścicielką wielkiego serca?
Ojej, ja jestem w ogóle bardzo wdzięczna za, za wszystkie te wspaniałe opinie. Trenerom bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, także nie mam nic więcej powiedzieć, po prostu jestem pełna wdzięczności.
No dobrze, zobaczmy w takim razie, czy ta wdzięczność także pojawi się w materiale. Sprawdzimy, jak przygotowałaś Paulinę przed występem. Witamy cię serdecznie, Paulinko, w kolejnym etapie programu The Voice of Poland.
Dobra.
Fanfary!
Dziękuję bardzo, bardzo się cieszę, że tu jestem. Bardzo.
Chyba tutaj byłem.
Ale nie poznał.
Dla was to było naprawdę, to była wyborna, wyborna porcja czegoś niegrywalnego.
Porównajcie jej głos i tamtej dziewczyny. <laughs> No żart po prostu.
Przepraszam, nie lubię używać wielkich słów, ale w tej sytuacji nie ma żadnych innych możliwych zadowoleń.
Ty? Ja nie umiem chyba pisać, jak się robi challenge. O nic. A dobra, nie. Muszę ustawić.
Wykonanie idealne, do niczego nie można się przyczepić. Bo jesteś doskonałą wokalistką.
Przed...
Także jestem absolutnie wdzięczna i szczęśliwa.
O. O. Yeah! Udało się, widzowie!
Dlatego yy,
Udało się przejść ten parkour.
Ja, ja mogę
No dobra, widzowie, no to już koniec odcinka. No to pa, pa, pa!